2, 1, start. 120. Prawy 3 plus słupek. Do lewy dno słupek, do lewy prawy 4, oba krótkie słupki. Przechodzi w prawy dno na mostek śmiało 200. Lewy 3 słupek.
Zimne kółka.
230. Prawy 3 minus nie tnij, nie wypuszczaj wąsko. 150. Prawy dno krótki przytnij za słupkiem. 120. Lewy dno krótki słupek. 150. Hamowanie prawy 3 nie tnij, nie wypuszczaj. 60. Lewy 2 plus nie tnij. 70. Hamowanie w lewym krótkim. 50. Lewy 3 nie tnij głaz. Nie wypuszczaj wąsko. 70. Prawy 5 plus podwójny. Słupek przechodzi przytul płot, wygrodzenie od prawej, lewy, prawy, lewy. 70. Prawy dno wypuść. 80. Prawy dno słupek. 70. Hamuj wygrodzenie od lewej. Prawy, lewy, prawy. 150. Lewy dno słupek. 100 prostój. Przy płocie prawy 5 plus średni otwiera. Z hamowaniem prawy 4. Krótki na mostek. Nie tnij 20, prawy 3 na szuter. Przechodzi w lewy 6, bardzo długi, do szczytu śmiało. 150. Lewy 2. Nie tnij wyjścia most. 130. Lewy dno. Śliskie koła. Przechodzi w prawy 4 plus krótki słupek do lewy 4 minus zacisk słupek. Do prawy dno. Przechodzi dwa szczyty lewą hamowanie 40 prawy 2 słupek. 80 prostój. Lewy 3 nie tnij za mur. 20 prawy 3 ciąć wejście. Długi za budynek na szuter. 80 prawo, lewy 3 plus słupek. 300. Lewy dno krótki przytul śmietnik. 150 prostój. Prawy, lewy, prawy dno. Przechodzi szczyt śmiało. 120. Lewy dno krótki przytnij. Do prawy dno przez szczyt słupek. 130. Lewy dno krótki. 150. Prawy 5. Bardzo krótki. Może dno słupek do lewy dno przytnij. 170 prostój. Lewy 4 plus słupek. Do prawy dno do szczytu. Przechodzi w prawy 5 minus. Do lewy 4 plus średni zacisk. Do 4 słupek. 200 prostój. Pod górę.
Za płotem prawy 4 plus słupek, 80, lewy 4 krótki przez szczyt, słupek 150, lewy prawe dno 230, przy drzewie niewidoczny prawy 3 plus krótki słupek, szybki 200 prostój w dół,
A, nie ma kurwa zdjęcia.
lewy dno długi, do prawy 5 plus z hamowaniem, do lewy 5 zacisk, do 4 średni słupek 100, prawy 5 plus średni do szczytu 30, lotna 100, hamowanie lewy 4 krótki.
Super. No zobacz.
O, będzie ładny czas, aha.
<laughs>
Ale odjąłeś go ładnie. 100.
Ale jest, wisi, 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 jest, jest.
Wisi?